Każdy z nas, jak był mały lub jak jest mały, ma misia, śliczną pluszową zabaweczkę misia. Skąd ten miś się wziął pośród zabawek? Bo jest taki przytulny, taki mięciutki, no ale przecież są inne puchate zwierzęta. Ja myślę, że dlatego, że miś jest taki zwarty, taki cały włochaty i tak dobrze się do niego przytulić. Tymczasem pierwowzór tego misia, niedźwiedź, wcale nie jest takim przytulnym zwierzęciem i całe szczęście, bo gdyby był takim, też byśmy go zniewolili, tak jak psa i kota, i zrobilibyśmy z niego tego domowego niewolnika. Tymczasem niedźwiedź ma żyć na wolności. Był taki czas, kiedy ja byłam mała, kiedy w Polsce w ogóle nie było niedźwiedzi. Dlaczego ich nie było? Z wielu powodów. Była przedtem wojna, były różne zawirowania w związku z tym, z przyrodą, ale przede wszystkim dlatego, że ludzie zabijali niedźwiedzie, polowali na nie. Wyobraźcie sobie, że do tej pory ludzie polują na bardzo różne zwierzęta. Zabijają sarny, zabijają jelenie, zabijają różne ptaki. To jest najgorsze, dlatego że ptaki wracają do domu, lecą kluczami, a ludzie do nich strzelają, zabijają je. Po co to robią? Nie są głodni, poza tym człowiek wcale nie musi jeść mięsa. Nie wiem, jest coś bardzo złego w człowieku, więc proszę was, żebyście nigdy tego nie robili i tak naprawdę nigdy na to nie patrzyli, bo człowiek, jeżeli patrzy na okrucieństwo, to niestety może się do niego przyzwyczaić. Ale wróćmy do niedźwiedzia. Za czasów mojego dzieciństwa nie było niedźwiedzi. Sprowadzono niedźwiedzie, zaczęto je reintrodukować, to znaczy wprowadzać z powrotem do naszego środowiska i już w tej chwili żyją niedźwiedzie w Polsce, przede wszystkim w górach. I tam dochodzi do różnego rodzaju spotkań z ludźmi, no bo te góry się skurczyły, myśmy pozajmowali mnóstwo, mnóstwo miejsc, budując domy i są szlaki turystyczne, a tak naprawdę góry powinny być domem niedźwiedzia, prawda? No ale cóż, my do tego domu wchodzimy nie zawsze grzecznie i bywa, że nasze ścieżki się przecinają i spotykamy niedźwiedzia. Co wtedy zrobić? Ja powiem wam, że wiem, co wtedy zrobić, bo mój dziadek, nieżyjący już, Piotr Sumiński, brał dość czynny udział w zaniedźwiedzianiu polskich lasów i był specjalistą od zwierząt żyjących w lasach. I kiedy byłam mała, opowiadał mi, co zrobić, kiedy spotkam niedźwiedzia. Zacznę od tego, że w Laponii, gdzie niedźwiedzie były, Uważano, że niedźwiedzie nie atakują kobiet. Dlaczego tak uważano? Dlatego, że zawsze, kiedy kobieta spotykała niedźwiedzia, podnosiła swoje ubranie, które miała na wierzchu, żeby pokazać, że ma damskie spodnie, jest kobietą. I stąd wysnuto, i niedźwiedź odchodził. I stąd wysnuto taki wniosek, że niedźwiedzie nie atakują kobiet. Tymczasem niedźwiedź, który nie chce walczyć, staje na tylne łapy, podnosi przednie tak i mówi: jestem duży, silny, ale nie mam nic do ciebie. Odwraca się i odchodzi. Więc jeżeli spotka się niedźwiedzia, trzeba podnieść przednie łapy i odwrócić się i powolutku odejść. Niedźwiedź zawsze atakuje z czterech łap, więc nie wolno do niego podchodzić, nie wolno mu dawać bułki czy jabłka, które bardzo chętnie by zjadł. I tu też jest wielka tajemnica tych konfliktów między niedźwiedziem a człowiekiem, że ludzie karmią, zostawiają jedzenie, karmią niedźwiedzie. Potem niedźwiedź kogoś spotyka, poprzednio jak spotkał, dostał jabłko, ten ktoś nie ma jabłka, to mówi: jak to, nie masz jabłka i buch. No a nie wygramy z niedźwiedziem. A więc pamiętajcie, nie wolno w lesie zostawiać jedzenia, nie wolno karmić napotkanych w lesie zwierząt, nawet jeśli pokazują, że chciałyby coś dostać, dlatego że uczą się bardzo złego zwyczaju. Dlatego, że nie wszyscy ludzie są dobrzy, a na pewno słyszeliście, a jak nie słyszeliście, to ja wam opowiem, że kiedyś w polskich górach był taki przypadek, że turyści zabili małego niedźwiadka. Dlaczego tak się stało? Może o tym nie słyszeliście, więc wam opowiem. Niedźwiadek szedł do ludzi, bo myślał, że coś dostanie. Ludzie się go przestraszyli, a jak wiecie, ze strachu często jesteśmy agresywni i to się tak skończyło, że niestety zakończyło życie tego niedźwiadka. Nie wolno przyzwyczajać dzikich zwierząt do bliskości człowieka, bo nigdy nic dobrego z tego nie wyniknie, a niedźwiedź jest na tyle silnym i na tyle dużym drapieżnikiem, że nie ma mowy, w jakimkolwiek sporze między człowiekiem a niedźwiedziem wygra niedźwiedź. I co tu dużo mówić, tak jak opowiadałam o żubrze, tak samo racja będzie po stronie niedźwiedzia, bo to my wchodzimy do jego domu. A więc należy unikać spotkań, kiedy się go zobaczy, wycofać się bardzo spokojnie, tak żeby mu nie przeszkadzać w jego bardzo ważnych sprawach i pamiętać, że te miejsca, które są oznaczone uwaga niedźwiedzie, są takimi miejscami, gdzie wchodzimy zgodnie z tym, co mówią ludzie, którzy tymi miejscami się opiekują, bo oni wiedzą, kiedy, w jakie miejsca przychodzą niedźwiedzie. Jako ciekawostkę powiem Wam, że głównym pokarmem każdego niedźwiedzia, czy to jest grizzly, czy to jest nasz zwykły brunatny, Poza niedźwiedziem polarnym, bo to jest jakby zupełnie inna grupa zwierząt, głównym pożywieniem jest trawa. Niedźwiedź bardzo często zachowuje się jak drapieżnik, bardzo chętnie upoluje sobie jakieś zwierzę, żeby je jeść, natomiast głównie je trawę. Wtedy, kiedy żyje w okolicach, gdzie przepływają ryby, poluje również na te ryby bardzo chętnie, ale na co dzień, cóż, jagody, trawa, różne smaczne korzonki i listeczki. Jest takim prawdziwym wszystkożercą o uzbrojeniu godnym drapieżnika. Wspomniałam o niedźwiedziu polarnym. To też niedźwiedź, ale zupełnie inny gatunek. To jest absolutnie wyłącznie zwierzę drapieżne. Dlaczego tak jest? Dlatego, że żyje w takich rejonach, gdzie praktycznie nic nie rośnie. Przynajmniej żył. Kiedyś był lód, były kry i nie było mowy o tym, żeby znaleźć trawę czy jakąkolwiek inną roślinę, więc żywił się innymi zwierzętami. Wyobraźcie sobie, że w tej chwili los niedźwiedzi polarnych jest praktycznie już przekreślony. Dlatego, że te rejony, na których mogły polować chociażby na foki, które wylegiwały się na krze, już nie istnieją. One przychodzą coraz bliżej tych terenów, które są cieplejsze w poszukiwaniu jedzenia. Na tych terenach już żyją ludzie i dochodzi do dużego konfliktu. Także przez nasze działania zlikwidowaliśmy praktycznie środowisko niedźwiedzia polarnego, pięknego, silnego drapieżnika.